Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Zatem wystrzegaj się, synu, rozprawiania jak o ciekawostkach o tym, co przekracza twoją wiedzę. Staraj się raczej o to i do tego zmierzaj, żebyś mógł być choćby najmniejszym w Królestwie Niebieskim. A gdyby nawet ktoś wiedział, kto jest bardziej święty lub będzie większy w Królestwie Niebieskim, na cóż mogłaby mu się przydać ta wiedza, gdyby dzięki niej nie upokorzył się przede mną i z większym jeszcze zapałem nie głosił chwały mego imienia? O wiele milszy Bogu jest ten, kto rozmyśla o swych wielkich grzechach i małych cnotach i o tym, jak daleko mu do doskonałości świętych, aniżeli ten, kto dyskutuje o tym, który z nich jest większy, a który mniejszy. Lepszą rzeczą jest błagać świętych ze łzami i pokornie ich prosić o chwalebne wstawiennictwo, niż wdawać się w zawiłe i czcze dociekanie ich tajemnic. Oni znaleźli pełne i doskonałe szczęście, oby także ludzie umieli szukać szczęścia i zrezygnowali ze swych próżnych dociekań. Oni nie chełpią się własnymi zasługami, bo nie sobie przypisują wszelkie dobro, lecz mnie jednemu. Ja bowiem w swej nieskończonej miłości wszystko im dałem. Tak bardzo pełni są Bożej miłości i niewyobrażalnej radości, że nic im nie brakuje do chwały, nic też nie może zabraknąć do szczęścia. Wszyscy święci, im wyższa ich chwała, tym są pokorniejsi, a jednocześnie mnie milsi i bliżsi. Dlatego czytasz w Piśmie Świętym, że rzucali przed Bogiem swe wieńce i padali na twarz przed barankiem i wielbili żyjącego na wieki wieków.